Dzień dobry. Cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Dragon Age Veilguard. Sprawdźmy, jakie na nas tutaj czekają zadania. Może niekoniecznie tu w bibliotece, ale spójrzmy przede wszystkim na dziennik. Znaki i zwiastuny, cienie Minratusu. Wróć do doków przez rozdroża lub przy użyciu szybkiej podróży. Okej. No w zasadzie tutaj jak sobie skręcimy, to właśnie mamy lustro. Ale to myślę, że akurat w tym, w tym przypadku będzie lepiej, jak sobie tutaj wyjdziemy po prostu na świat. Okej, doki. Podróżuj. Weźmiemy ze sobą akurat Neve, bo chcemy. I myślę, że przyda się tutaj Harding. I lecimy z tematem.
Fewer people than I expected. Let's find Asher.
Asher.
The Viper. He prefers to be called Asher in private. Said I could tell you.
Okej, to bierzemy się do roboty. Mamy jakieś przedmiociki fajne, czy coś? Chyba nie. Oto i ktoś.
Trouble in the Anvalanim. Darkspawn.
But those tunnels are safe passage for...
I know. We've had to close that entrance.
I know Darkspawn. I'll help. No time to waste. Those Darkspawn have to be destroyed before they get out into the city.
If you get through, signal the all clear at the hidden door.
Krótko, zwięźlej na temat. Na szczęście jeszcze pogłaszczymy sobie pieska.
Raining again.
I once heard that's because all the magic that
Okej.
This is troubling. Darkspawn in the city.
Talk to Lorelei. She's the boss.
Okej. Mamy jakiegoś handlarza.
Welcome to the shop. I'm Lorelei. Anything you need, just ask.
Możemy posprzedawać cenne jakieś tutaj przedmioty.
Till next. Got some new supplies.
Przez przypadek dwa razy escape nacisnąłem.
Take a look.
Okej, co ty możesz mi tu dać? Długi miecz plus jeden. Mhm. Ten jest lepszy. Dobra, tutaj mamy coś dla... Dla Neve, tak? Czy mi się wydaje? Berło cienia, dobra. Zbroję też mamy.
I tutaj również mamy jakąś umowę magistra. Co prawda na chwilę obecną to chyba za bardzo nie będzie dobre, aczkolwiek to możemy ulepszyć. Bo z tego co widzę mamy to samo. No dobra, ale jak my stoimy z kasą? Mamy tysiąc pięćset. Dobra, kupmy to w takim razie. Kupmy no to dokładnie. No i to ulepszmy, nie? Okej, tutaj zgromadzone dowody. Prezent dla naszej koleżanki. Okej. No i spoko. Na razie to wystarczy.
See you again.
Sam raz dla detektywa, nowe zadania. Na razie sobie tutaj wyposażmy naszą koleżankę Neve. E, nie Belarę. Dokładnie. O. Zupełnie inaczej wygląda nasza koleżanka.
I'm Hector. I watch the front, make sure things are quiet.
Rook.
Good to meet you. Be careful out there.
Okej. Dajmy biedakowi. Tu jest rejon zablokowany.
I really got nothing for you.
Seriously, do I know you from somewhere?
A, nie, ale poznasz.
The Arnvalanim should have an entrance this way. The passage is hidden by a wall. Venatori. Why it makes it close to the sharp.
O. Ale koleżka tu wyskoczył.
Coming at range.
There.
Okej.
Is that the wall carving you mentioned?
That's the one. There's a switch behind the serpent's head on the left.
Wszystko jasne. Tutaj, tak?
Got it.
It's dark down here, isn't it?
Ah, yes. There's definitely blight down here.
Nie będziemy rozbijać tego zielonego, bo i tak mamy maksimum wszystkiego.
Don't like the sound of that. Can't get through here. We've got to clear the obstacle somehow.
Damy radę. O.
That did it. We can get through now.
I got blight on me. Let's kill those Shadow Dragon rats so I can
That's a problem.
Ale boom zrobiło normalnie. Aż wszystko przycięło.
They're down here with us. Get them. Let them run for reinforcements.
Take them out.
Nice.
Reinforcements. We can't let them reach the Shadow Dragon hideout. Even more Venatori. We have to take out the leaders.
We get rid of the Blight Pools or the Darkspawn keep coming.
Dobra, na spokojnie.
Got him in position.
Not enough.
Poradzimy sobie z problemem.
Look for another Blight Boil.
Nice, Rook.
Don't trust Harding.
Okej.
Move now.
Ale poszło normalnie combo.
Those Darkspawn and Venatori were on the same side.
U.
I know. And I don't like it. Darkspawn usually hate all life. At least that seems to be the last of them.
You sure?
Wouldn't be a warden if I wasn't.
It should be safe if the Shadows choose the entrance again.
Dobra, mamy jakiś pierścień.
Let's find it and tell them to open up.
I mamy proporzec odporności. Lekki witar. Ale wydaje mi się, że mi się to akurat nie przyda. Dobra. Aktywujmy sobie tutaj drabinkę. Tam coś jest ogólnie. A, tutaj jest drabinka jeszcze. Ciekawi mnie tylko, czemu ta gra tak zaczyna przycinać w niektórych momentach. Uuu, epickie. No nieźle. A tylko jeszcze sobie tutaj zobaczę, co mi to daje tak naprawdę. Plus dwadzieścia procent od obrażeń od zdolności trwających, plus dwadzieścia pięć procent zachwiania od zdolności trwających i zyskujemy dwadzieścia pięć punktów szału przy zabójstwach zdolnościami trwającymi. Czyli wszystko się rozbija o zdolności trwające.
Trumna nieznanego magistra. Tyki do kieszeni. Zapieczętowana trumna przeznaczona dla pewnego potężnego magistra Venatori. Smoki cienia nie ujawniły, a może nie ustaliły, który to magister, więc boją się wszyscy, a nie tylko jeden. Hm. Sensowne.
There it is, the hidden entrance back into the shop.
O, tutaj coś mamy.
It's Rook. All clear down here.
Nice work. I'll get the door.
No i świetnie.
Good that you're still standing. Best let Asher know.
Dobra, zaraz damy mu znać, tylko sobie tu poszabrujemy trochę. Because why not?
How did the Venatori find the Shadow Dragon's hideout? Isn't it a secret?
We help the people in Docktown. They know where we are. Someone might have talked about the shop. People spreading rumors, that's easy to handle. But Darkspawn, that's different.
Okej, musimy po schodach do góry wejść. No i oto jesteśmy.
You really saved our skins there, Rook. Those Darkspawn could have destroyed us.
It wasn't just Darkspawn. Venatori were there too, and they weren't fighting each other.
How is that possible? Darkspawn attack all living things.
Darkspawn are blighted. If the gods control the blight, they might control the Darkspawn.
Hmm. To spisek Venatori. Pokonam jednych i drugich.
Let's not jump to conclusions before we have more answers.
If you're looking for answers about the Venatori, I may have a lead. A warehouse on the other side of the city. Lots of cult activity. And some of them were spotted headed towards a shop. Could be a coincidence, or it could be something more.
It's worth a look.
Agreed. Rook?
Let's go.
Ech, skubana Rook. Nie dość, że podjęła za nas decyzję. Prawie. To jeszcze do nas widzicie tutaj.
Tomorrow.
Wiadomo.
The Viper, or Asher, I suppose. Is he the leader of the Shadow Dragons?
One of them. He made his name freeing slaves and supporting their rebellions. He won't stop until slavery ends in Tevinter.
Okej, zablokowane mamy na chwilę obecną. Pewnie przez to, że wykonujemy główne zadanie.
Yes.
O, dzień dobry, koniku. Łazarz z nami za bardzo nie chce rozmawiać.
I shouldn't buy something for myself right now, but maybe something small.
No, wiadomo, że czasem trzeba. Okej, a jeśli miałbym cokolwiek kupować, to najprędzej jakąś broń nową. Bo ten młot mnie już troszkę nudzi.
So, the Viper's real name is Asher.
A middle name. He calls himself Viper for first impressions, or so he says.
What do you mean?
Asher just doesn't have the same impact, does it?
No, w zasadzie coś w tym jest. Tam już byliśmy. Przy naszej pierwszej wizycie tutaj w dokach. No i witamy ponownie w magazynach.
Those are Venatori. We're on the right track.
Okej, kryształ jest skryty. No i poleciał. Tutaj coś mamy? Nie. Ale tam się chyba napieprzają, no.
Watch out. The Venatori have posted guards.
Skubany, co mnie przyblokował, no. Pięknie. No i fantastycznie. A, kolejni biegną.
Someone follow up!
No, poszło całkiem zacnie. Coś mi się tutaj podświetlało przed chwilą. Nie wiem, nie przyuważyłem, co to dokładnie było. Ale dobra. Musimy iść tutaj.
Locked. There has to be another way in.
Da się to rozwalić? Da się. Dobra, tutaj mamy kolejną, e, kolejny wazonik. A podejdźmy sobie jeszcze tutaj. Chociaż z drugiej strony ostatnio też tutaj już byliśmy, więc chyba raczej niczego tu nie znajdziemy wartego uwagi. No dobra, nieważne. Przejdźmy się nowo odkrytym przejściem. Na chwilę obecną oczywiście.
See that?
Oho.
Bad guys.
O, troszkę mi się oberwało. Dobra. Eee, to i to.
On to you. Time to finish this.
Jeszcze żyjesz? Ziomek. No i co? Czemu nie atakują?
Let's keep moving before more of them come crawling out.
No dobra.
One for us.
Dziwna troszkę sytuacja tutaj nastąpiła. Nie, tutaj nie potrzebujemy. Ostatnio po dachu też łaziliśmy.
It's a Venatori. We must be close.
Pięknie.
That's all the Venatori guarding the place.
Tylko my byliśmy akurat tam.
Right. Here's our way in.
No, akurat nie chciałem, żebyś się chwytał w tym przypadku. No. Dokładnie.
That sounds like magic, I think. Venatori up to no good, I bet.
Też mi się tak wydaje. Sprawdźmy jeszcze tu pod spodem, czy czegoś nie ma. No właśnie.
Co my tu mamy? Plus dziesięć do obrażeń procent, e, plus dziesięć procent obrażenia od broni mamy gryzący kciuk, a tutaj mamy plus piętnaście procent obrażeń od zimna i odporność na zimno. Nie zadajemy żadnych obrażeń od zimna niestety. Też niczego nie ma ukrytego. Dobra. To w tym pomieszczeniu? Myślałem, że coś będzie, ale, ale nie ma.
They're summoning Darkspawn.
How?
Venatori and Darkspawn under their control.
O ja.
Stop them.
No dobra. Chcecie się bawić?
Can't let Darkspawn be released into the city.
To się bawimy.
Nice hit, Rook.
Dobra. Na niego, na nim się skupimy. Nie, nie, nie. Tutaj. Dokładnie.
That's all of the Darkspawn and Venatori.
A, już nie żyjesz.
Let's search the place and figure out what they were doing.
Dobra, mamy jakieś skóry, ale są dużo gorsze. Pod względem obrony oczywiście, ale za to zyskamy plus czterdzieści siedem obrażeń od zdolności. Hmm. Nie, nie będę wymierał, wymieniał na razie przynajmniej. Przeklęty witar plus trzy, który został ulepszony. Hmm, wychodzi na to, że prawie że to samo, tylko że tu jest więcej obrażeń od detonacji. Znaczy procent więcej. Zostawimy sobie jednak krytyczne. Dobra, zanim to zbadamy, mamy tutaj jakiś zwój. Ostrzeżenie. Obserwują nas smoki cienia. Nie pozwólcie im się zbliżyć. Dokładna lokalizacja ich kryjówki jest nieznana, ale korzystają z katakumb. Wyślijcie pomioty, żeby się do nich dobrały.
This explains the Darkspawn we keep finding in the catacombs.
At least they don't know where the Shadow Dragons are. Exactly.
Instrukcja rytuału. Elgar'nan obdarzył nas starożytną wiedzą. Relikwia daje nam panowanie nad pomiotami za pośrednictwem ich skażonej plagą krwi. Wykorzystujcie ją do niszczenia naszych wrogów w jego imieniu. Dalej następują instrukcje przeprowadzenia magicznego rytuału czerpania mocy z relikwii.
The gods gave the Venatori a relic they can use to control Darkspawn.
Look at this. Draining into the tunnels below the city, perhaps.
One more way the Venatori released blight into our tunnels. I'll tell the other shadows.
Okej. Zamknięte, zamknięte. No to chyba musimy stąd wyjść. Którędy? Tędy? Nie. Nie, no tu się coś pojawia. Coś pominąłem? A, musimy zbadać działania Venatori. Okej, okej. Okay. List od Venatori. Komturze Lenos. To zaprawdę wielkie szczęście mieć w tobie tak lojalnego przyjaciela. Służ nam dalej, a zostaniesz hojnie nagrodzony. Ku chwale odrodzenia Tevinteru.
This note. Knight Commander Lenos of the Minrathous Templars is being paid off by Venatori.
Damn it.
Hey, Rook.
Okej.
Everything all right in there? Rook, I thought I'd see if you needed help.
Zawilgocone ogłoszenie. Venatori, przestańcie zostawiać otwarte wejścia na dach. Robi się przeciąg.
Did you find anything in there?
The Risen Gods taught the Venatori how to control Darkspawn. Explains why the hideout was attacked.
We found documents from the Knight Commander. I knew he was crooked. I didn't think he was actually Venatori.
Let's head back to the shop. We'll discuss things there.
Okej. Powrót będzie już automatyczny, widzę.
We managed to catch the stragglers fleeing the warehouse.
They'll think twice before coming back here. What else did you find?
The Venatori serve Elgar'nan and Ghilan'nain like we thought. They gave the cult control over Darkspawn.
Great. Sounds like the Venatori are going to be even more trouble.
Hmm. Będzie niewesoło, przychodzę pomóc, poradzimy sobie ze wszystkim.
Is there something I can do? The Risen Gods are my responsibility too.
How do we know we can even trust you? You're not from here. You don't know Minrathous like we do. And we know as little about you as we do these risen gods you unleashed.
Now, now, what is it they say? The enemy of my enemy is my friend. The cult has its hooks deep in the city. Venatori backers sit in the Magisterium chambers, and now they wield power given to them by the gods. We'll have to get along if there's any chance of surviving this.
May, what are you doing here? You promised you'd lay low.
Tried it, didn't much care for it.
Hmm. Pomoc się nam przyda. Kim jesteś? Cześć, nazywam się Rook.
Nice to meet you. I'm Rook.
There's trouble in Minrathous, Venatori and Risen Gods. Rook's helping us with it. Maevaris is one of the Shadow Dragon leaders.
I hope Minrathous hasn't been unkind to you. Tevinter is wary of the Qunari, thanks to old and ongoing enmities. Maevaris Tilani, formerly Magister Maevaris Tilani, at your service.
Wait, formally?
My enemies conspired to have my magisterium seat stripped from me. We can talk about it later, if you want. My concerns feel petty when stacked against risen gods. The Shadow Dragons have a lot to discuss, but you, Rook, are expected at the Swan.
Me? The Cobbled Swan, why?
The First Warden is here to speak with you.
The First Warden. Let's hope we actually get some help with the Blight.
Come back when you can. I think we'll need your help again.
Okej. Wszystko jasne. No, mamy kolejne osiągnięcie. Zadanie ukończone cienie Minratusu. Venatori służą zmartwychwstałym bogom, którzy dali kultystom magię pozwalającą panować nad pomiotami. Wpływy i potęga kultu rosną, co oznacza kłopoty dla Minratusu i reszty świata.
Have you heard the rumour about a new Venatori spot somewhere uptown?
I know someone in the area who's keeping watch.
Odblokowany nowy poziom do eksploracji, Doki. Dostępny jest nowy poziom do eksploracji. Powróć do tej lokacji na mapie świata lub poprzez Eluwian rozdroży, by odkrywać i wypełniać dodatkowe misje.
Find him in the library. Say you're looking for Ferdinand Genitivi's book on Orlais.
Ferdinand Jenny what?
Okej.
He's a Ferelden scholar, virtually unknown in the north, and no one ever asks about his work.
Oh, a passphrase. Got it.
Okej, oni sobie musieli tutaj porozmawiać, tymczasem my sobie ulepszymy postać. Dobra, to mamy zdobyte. To teraz gdzie my tutaj możemy się udać, powiedzcie wy mi. Wytchnienie strażnika. Wykonanie powalenia przywraca ci dwieście pięćdziesiąt punktów zdrowia i daje odbicie. Jak dla mnie bomba. Chociaż równie dobrze mogłem iść z tej strony. Zyskaj płonącą broń przy udanym powaleniu. O. No, a najpierw sobie to weźmiemy. Taki, nie wiem, główniejszy atut, można by to nazwać. Okej, myślę, że w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek. W kolejnym natomiast ruszymy z tego miejsca, oczywiście eksplorując okoliczne doki i rozmawiając z postaciami. Spójrzmy tylko na mapę, jak to wygląda. Oho, z tego co widzę, coś tu mamy. Po, e, w pokoju czuwanie. Spotkaj się z pierwszym strażnikiem w brukowanym łabędziu. No ale to jest akurat e, główna fabuła. Tutaj coś mamy.
E, Okej. Też to mamy. A, dobra, dobra. To jest znacznik, że w dół. Tu mamy nowe zadanie. I tutaj mamy Wrota Utraconych Wieków. Pokonaj czempiona. Dobra, kończymy ten odcinek. W kolejnym ruszamy dalej. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.